Dzień dobry kochani, serdecznie Was witam, z tej strony Gosia. <coughs> Zapraszam wszystkich moich fanów na fascynujące wideo. I dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o święcie zmarłych. Jak wiecie, niedługo pierwszego listopad, czyli święto wszystkich świętych. Pójdziemy na groby ze zniczami, z lampkami i kwiatami pięknymi, na grób do naszych najbliższych, rodzin i przyjaciół, którzy odeszli od nas, za którymi tęsknimy. I wiem, że chcielibyśmy, żeby byli z nami. Piję sobie herbatkę z rumianku. I chciałam Wam powiedzieć, że wspominam swoją rodzinę, która już nie żyje, czyli mojego dziadka. Zacznijmy od pradziadka. Pradziadek nazywał się Dziedzic Stefan. Umarł już bardzo dawno, zapomniałam, w którym roku, byłam wtedy dziewczynką, miałam z jedenaście lat. Prababcia Wiktoria Dziedzic umarła, jak byłam małą dziewczynką, malutkim dzieckiem. Niech spoczywa w pokoju. I pradziadek Dziedzic. Prababci prawie że nie znałam. Moja mama tylko wspominała, że była wspaniałą kobietą. Rzeczywiście bardzo mnie kochała, była wspaniałą kobietą. Prababcia Wiktoria Dziedzic i świetnie piekła ciasta na drożdżach. Bardzo dobrze gotowała, sprzątała, dbała o dom, bo jak wiecie, nie wiem czy wszyscy wiedzieli, myśmy kiedyś, to znaczy moja babcia i moja, moja mama, jak była mała, miała dom z ogrodem w Warszawie na ulicy Białołęckiej. Był dom z ogrodem, kamienica należała do moich pradziadków, Dziedzica Stefana i Wiktorii Dziedzic i babci Aliny Dziedzic-Salikier. Niestety zmusi, państwo zmusiło zabrać dom pod budowę osiedla bez dziadka zgody. Pradziadek był dobrym człowiekiem, zaradnym, kochał bardzo zwierzęta, miał często psy. Gotował, bardzo dobrze robił kopytka. Wspominam go miło, fajnie było z pradziadkami, bo jest bardzo dobrzy ludzie, bardzo nas kochali, dbali o nas. Współczuję i niech spoczywają w pokoju, w imię Ojca, Ducha Świętego. Amen. Dziadek Jurek był bardzo dobry dla mnie, śpiewał mi piosenki, jak byłam małą dziewczynką, usypiał mnie. Woził mnie samochodem, mieliśmy czerwonego Fiata, woził nas samochodem, mnie, mamę i babcię, i dziadków, znaczy pradziadków. Jeździł ze mną nad wodę, do Choszczówki, jeździł na grzyby, był grzybiarzem. I mój dziadek, słuchajcie, był wojskowym. Był panem, miał stanowisko porucznika w wojsku, był wojskowym. I był grzybiarzem. Pracował w kolejnictwie. Dobry był człowiekiem, lubił wypić, ale to nie jego wina, lubił wypić, ale wyszedł z nałogu. Wspominam go bardzo miło, bardzo go brakuje, niech spoczywa w pokoju. Babcia Alina żyła dłużej, osiemdziesiąt jeden lat żyła, była dobrym człowiekiem, zawsze dbała o mnie i o mamę, martwiła się zawsze, czy będziemy zdrowe, jak gdzieś jechaliśmy, czy coś się nam nie stanie. Bardzo ją mile wspominam, była dobra, troskliwa kobieta, opiekuńcza i miała serce. I dobrze gotowała, nauczyła mnie wiele rzeczy, za co jej bardzo dziękuję. Niech spoczywa w pokoju.
Pradziadków to też mile wspominam, wszystkich, którzy nie żyją z mojej rodziny, niech spoczywają w pokoju. A powiem wam teraz, ojciec mój nie wiem, czy żyje, także go nie wspominam, bo nie wiem, że był dobry, ale nie wiem, czy żyje. Daj Boże, żeby żył. Prababcia moja ze strony ojca, nie powiem się o niej, ponieważ nie znałam jej. Moja mama tylko opowiadała, że nie chciała nigdy zobaczyć wnuczki. A teraz powiem wam, Mariusz Wojciechowski, mój ukochany przyjaciel i mój narzeczony, był bardzo dobrym człowiekiem. Też lubiał sobie napić się, ale to nie znaczy, że był alkoholikiem takim bardzo. Był grzeczny, nie bił mnie o wódkę, o piwo, żebym mu dała. Nie dokuczał mi, nie wyzywał mnie, nigdy mnie nie ubliżył. Bardzo dbał o mnie. Na urodziny mi kupował kwiaty, na walentynki kwiaty mi dał, żółte tulipany. Był bardzo dobrym człowiekiem, troskliwy, martwił się o mnie, czy się dobrze czuję, zawsze się pytał. Nawet kiedyś chciał wzywać pogotowie, jak miałam silną gorączkę i dreszcze, chciał, i gardło mi bolało, chciał wezwać pogotowie. Ja go powstrzymałam, że nie potrzeba, ja byłam tylko przeziębiona, on się po prostu tak bardzo o mnie martwił. Bardzo mi go brakuje. Wspominam z nim miłe chwile, wygłupialiśmy się, zawsze śpiewaliśmy piosenki razem z playbacku, z telewizora. Mariusz najbardziej lubił piosenki disco polo. Jego ulubiona piosenka to była Weekend, Ona tańczy dla mnie. I oczywiście Ich troje za ten papieros, to były jego ulubione piosenki. Lubił też piosenkę Statki na niebie. I prawie do nieba wzięłaś mnie. I bardzo jego piosenka była też ulubiona, Budzikom śmierć, żeśmy śpiewali. Rano trzeba wstać, rano to jest. Wspominam go bardzo mile i bardzo mi go brakuje. Lubiał się powygłupiać, pożartować, przebrać się. Na przykład przebrał się raz za kobietę, było bardzo miło i śmiesznie. Bardzo kochał zwierzęta, bardzo kochał Sarę. Uwielbiał ją. Sam mówił, że bardzo kocha Sarę. Wspominam go mile i ciepło, zawsze był troskliwy, kupował mi kwiaty, słodycze, przynosił mi pączki. Bardzo był dobry, dbał o mnie. Czasem sam nie zjadł, a dał psu, albo po prostu nie chciał jeść. Ale jadł najczęściej. Ale często się dzielił z psem, bardzo kochał Sarę, no, z Sarą. Ale był dobrym człowiekiem, ale nieszczęśliwym, bo był chory. Bardzo go mile wspominam. Niech spoczywa w pokoju. Amen. Następny mój kolega nazywał się Mirosław Bączek, sześćdziesiąt jeden lat. Niech spoczywa w pokoju. Bardzo dobry człowiek, dobry kolega, serdeczny przyjaciel, kochający czule zwierzęta, a w szczególności koty. Miał dwa koty, które kocha. Ja te kotki odziedziczyłam, bo on nie żyje. I kotki, i kotki ja się zaopiekowałam.
Aha, jeszcze wróćmy do Mariusza Wojciechowskiego. Mój narzeczony Mariusz umarł w dwa tysiące dwudziestym roku, w styczniu zmarł, mając czterdzieści pięć lat. To bardzo młodo. A Mirek Bączek jak umarł, miał sześćdziesiąt jeden lat. Wspominam go bardzo miło. Dobry przyjaciel, kolega, miłośnik kotów, opiekun dla kotów najlepszy. Kochał koty, wszystko co dobre to oddawał kotom. Tak o nie dbał, tak kochał te koty, a szczególnie jamnisia. Tygryska też. Pomagał mi przy różyczce, jak miałam kotkę różyczkę, było miło, pomagał mi. Było bardzo mi miło pomagać mu opiekować się kotami, ponieważ również też bardzo kocham koty. Też, e, nie powiem, bo pan Mirek, Mirek był, podkochiwał się we mnie. Też tak mi się wszystkim wydawało, że rzeczywiście się podkochiwał we mnie, trochę mnie kochał, ale był wrażliwy, nieśmiały, nie był nerwowy, był spokojny, przeżywał wszystko w ciszy. Niestety miał chore serce, ponieważ palił papierosy, bardzo dużo papierosów i pal-, i pił bardzo mocną kawę. Dostał po prostu zawału, umarł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, rok temu. Nie pamiętam, we wrześniu albo w sierpniu umarł. Niech spoczywa w pokoju. Dobry przyjaciel, oddany zwierzętom, a w szczególności kotom. I bardzo mu dziękuję za to, że mi kiedykolwiek pomagał i był dla mnie dobry. Spoczywaj w pokoju, w pokoju, Mirku Bączku. Następny mój przyjaciel Robert Langier, najlepszy przyjaciel i kochający mnie człowiek. Robert bardzo mnie kochał, zakochał się we mnie. Powiem wam, to taka się wiąże historia z tym, y, Robertem, tak jak kiedyś wspominałam na filmie. Kupiłam sobie, jak Robert przyszedł mieszkać do T P S u, kupiłam sobie agat. Różowy agat, kamień na szyję. On przyciąga miłość. Z tego, co powiedziała mi pani, od której to dostałam w Stegnie, w prezencie, powiedziała, że ten kamień różowy, agat, przyciąga miłość. Ja go nosiłam, jak wróciłam ze Stegny i co się stało? Robert się zakochał bez oszaleństwa we mnie. Tak bardzo mnie kochał. Wielokrotnie wspominał bardzo miłe rzeczy, mówił mi, opowiadał, że nigdy żadnej kobiety tak nie kochał, jak mnie kocha. Sam nie wiedział dlaczego, ale żadnej tak miał kobiet dużo, ale powiedział, że żadnej tak nie kochał jak mnie. Dlaczego to nie wiem, jak to się stało, czy ten agat zadziałał, nie wiem. Jestem mu bardzo za to wdzięczna, był moim oddanym przyjacielem, był bardzo za mną. Zawsze stawał w mojej obronie, za co jestem mu dozgonnie wdzięczna. Bardzo za nim tęsknię, bardzo mi go brakuje, tak jak Bączka i Mariusza, tak i Roberta mi brakuje. Dobry był człowiek, zawsze mnie wspierał. Oczywiście ja się nim opiekowałam, musiałam mu do końca, póki żył, pomagać i bardzo za, z tego jestem zadowolona, bo chciałam mu pomóc, bo zas-, zasługiwał na pomoc, był bardzo dobrym człowiekiem.
Pomagał mi, bardzo kochał zwierzęta, kochał Sarę i kochał Jamnisia. To był jego, kochał koty, kochał strasznie Rudego i kochał Jamnisia. I malutką. Pamiętacie, maleńką to i ja kochałam. Malutka też nie żyje. Dużyczka, malutka nie żyje. Marysia, kotka. I bardzo miło wspominam Roberta. Pamiętam, wychodziliśmy razem na dół, jak na dole mieszkał, ja na pierwszym piętrze. Zawsze na mnie czekał z kubkiem, ja mu robiłam kawę, przynosiłam, do kawy przynosiłam ciasteczka, żeśmy jedli, czy chipsy, czy kawałek ciasta mieliśmy do kawy, herbaty piliśmy, zawsze byliśmy szczęśliwi razem. Chodziliśmy na huśtawki, bujał się na huśtawce ze mną, rozmawiał, bardzo fajnie opowiadał. Strasznie lubiłam słuchać jego opowiada-, opowiadań, bo były fajne, fascynujące. I bardzo się miło tego słuchało i z uśmiechem, i śmieszne niektóre były. Bardzo ciekawe, naprawdę dowiedziałam się tyle rzeczy, o których bym się nie dowiedziała, żeby nie Robert. Naprawdę, kochani, bardzo mu za to jestem wdzięczna. Wiele mnie nauczył, za co jestem dosłownie mu wdzięczna. Wiele rzeczy mnie nauczył. Nie poddawać się i bronić się. I innych wartościowych rzeczy mnie nauczył. Naprawdę, jestem mu za to bardzo wdzięczna. I bardzo mi go brakuje. Bo tak się do niego przywiązałam, że brakuje mi go chyba najbardziej z tych chłopaków. Chociaż i Mariusza też bardzo, też jeszcze bardziej. Chciałabym, żeby oni żyli. Ile bym dała, żeby żyli. To bardzo dobrzy ludzie byli. Robert był też nieszczęśliwy, no w życiu pił alkohol, ale akurat Robert był nieszczęśliwy, ładny chłopaczek, bo jak był młody, bardzo ładny chłopak, zmarnował go alkohol. Po prostu nie, nie trafił takiej kobiety, która potrafiłaby go wyciągnąć z, alko-, z alkoholu. Być może takiej jak ja, która by go opiekowała się nim, nie pozwoliła mu pić. Miała na niego wpływ, tak jak i ja miałam, zauważyłam. Także szkoda mi go bardzo. Nie po-, żadna i bardzo mi go szkoda, jeszcze raz bardzo szkoda. On też palił papierosy i to też go zmarnowało, bo za dużo nie można palić. Będę go zawsze wspominać mile, mam jego zdjęcia, lubię patrzeć na jego zdjęcia, inaczej się zupełnie czuję. Także ba-, bardzo mi go brakuje po prostu. Bardzo mi go brakuje, kochani. Tak. Niech spoczywa w pokoju, tak. Niech spoczywa Robert w pokoju. Był dobrym człowiekiem, lubiał Sarę. I lubił, jak coś mu gotowałam, zawsze coś zjadł, czy zapiekanki, czy jakieś parówki smażone. Nawet ugotowałam kiedyś kapustę młodą ziemniaczkami, obiad zjadł ode mnie, mu smakował. Cieszył się, że tylko mieć taką kobietę, mówił. Ale tak jak mówię wam, mówił mi, że żadnej kobiety tak nie kochał jak mnie. A miał tych kobiet, miał nie wiem ile, ale tam ileś miał, opowiadał mi różne przygody. Były naprawdę fascynujące, było bardzo miło, żeśmy się pośmiali, wygłupiał się, żarty były. Byliśmy też, wspominam, na jego Roberta Langiera nad wodą.
Nie wiem, jak się ta woda nazywa, tu blisko gdzieś D P S u. Kąpaliśmy się, Robert się ze mną chlapał wodą, jest pamiątkowy film, jak Robert chlapie wodę. Niestety nie mogę wam dać do internetu, może mi się uda jakoś go zmontować, ponieważ są inni mieszkańcy D P S u, a nie mogę ich filmować, kochani. Przepraszam was, dlatego ciężko mi ten pamiątkowy film dać do internetu, żeby była taka pamiątka. No chciałabym, może się coś uda, zobaczymy. Wspominam mile Roberta, także bardzo mi przykro, że nie ma już tych, którzy byli z nami, że nie żyją. Wspominamy, wspominam ich bardzo ciepło i miło na serduszku. Mam nadzieję, że wy pamiętacie, bo Robert pojawiał się na filmach, tak jak i Mariusz. Pojawiali się na filmach i Mirek chyba kiedyś też, zresztą nie wiem. Także serdecznie pozdrawiam was wszystkich. Wspominajcie milich, pamiętaj, pamiętaj, wspomnijcie swoich zmarłych, bądźcie na cmentarzach w ten piękny dzień Wszystkich Świętych i dzień zaduszny. Ja ostatnio odwiedziłam, niestety mam problemy, ponieważ mieszkam w D P S-ie. Niestety nie mogę iść na grób mojej ukochanej babci, dlatego że jest bardzo daleko, nie jesteśmy w stanie, nie byliśmy tam pojechać, ponieważ inni mieszkańcy musieli jechać też na swoje groby, a mieli do tego prawo. A ja odwiedziłam w końcu naprawdę ten grób Mariusza Wojciechowskiego, bo nigdy na nim nie byłam, bo nie miałam możliwości pojechać, bo tak się złożyło, że trafiłam do D P S u. Oni nie byli w stanie od razu jechać, bo to i stwierdziłam, że z kosztami benzyny to i musi personel jechać, bo sami mnie nie puszczą, bo nie mam gdzie nocować w Warszawie. Więc to są skomplikowane sytuacje. Teraz mi się naprawdę udało, jestem z tego zadowolona. Chciałam podziękować personelowi, pani Grażynce, panu Jarkowi. Bardzo dziękuję, że z nami pojechali. I naszej czcigodnej pani dyrektor i pani oddziałowej, że zgodziła się na tą podróż. Dziękuję bardzo, brawa, dziękuję bardzo, jestem bardzo wdzięczna. I pani Ani, rehabilitantce, która skombinowa-, która, która zorganizowała takie piękne kwiaty. Dziękuję pani Grażynko, pani Aniu, pani Jarku, pani dyrektor i pani oddziałowo. Dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Dziękuję. Jestem bardzo wdzięczna. Było troszkę nerwów, ale dzięki Bogu udało się odnaleźć grób mojego ukochanego Mariusza. Dziękuję. On bardzo chciał, żebym była na jego grobie. Także pamiętajcie, jeżeli możecie, to idźcie na groby. Ja naprawdę na wszystkie nie mogę. Jedynie co mogę, to iść na grób Mirka Bączka, bo blisko tu leży koło D P S u na cmentarzu, także kupiłam mu duży znicz i mu zaniosę, pomodlę się za niego, tak jak i za wszystkich zmarłych. Do Roberta nie mogę pojechać, bo to w Nieporęcie pod Warszawą, jak Zalew Zegrzyński leży na cmentarzu, nie byliśmy w stanie też pojechać, ja tego grobu w ogóle nie znam.
Nie znam cmentarza na w Nieporęcie przede wszystkim i nie mieliśmy, czy nie mogliśmy tam jechać. To było tak daleko, że po prostu nie dało się rady, niestety, ale będę się modlić i sercem będę z Robertem. I będę się modlić. Serdecznie pozdrawiam. Bądź w ten dzień zaduszny ze swoją rodzi-, ze, ze swoimi bliskimi, którzy od nas odeszli, a także pamiętajmy o naszych zwierzętach, które były z nami i odeszły, które kochaliśmy i które spoczywają w pokoju. Tak jak ja wspominam zwierzątka, które tu były ze mną, które miałam wcześniej. One też były żywymi stworzeniami, nie żyją, kochały nas i my ich kochamy i pamiętamy. Pamiętajcie o zwierzętach i o swoich rodzinach i najbliższych i przyjaciołach, którzy się rozstali z nami przez śmierć. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Gosia, za Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam. Niech, niech osoby zmarłe i zwierzęta zmarłe spoczywają w pokoju. Amen.